Jak piraci tworzyli mapy skarbów? Wyjaśnię na podstawie pojęć punkt, prosta, półprosta, odcinek. Swoją przygodę rozpoczynam w punkcie. Punkt to określone miejsce w przestrzeni. Na mapie zaznaczone jest jako kropka lub krzyżyk. Punkt w geometrii oznaczony jest wielką literą alfabetu. Idę po prostej. Prosta to bardzo długa, nieskończona linia. Nie ma początku ani końca. Prosta jest oznaczona małą literą alfabetu. Jeżeli na prostej umieścimy punkt, to będzie to półprosta. Początkiem półprostej będzie punkt. Półprosta ma początek, ale nie ma końca. Podczas swojej przygody warto zebrać leżące na naszej drodze śmieci. Dbając o porządek, chronimy środowisko. Zbieranie śmieci pomaga utrzymać czystość naszego otoczenia.
O, kolejny pieniądz. A to nie polskie. To do papieru.
Z tego filmu już wiecie, czym jest punkt, prosta i półprosta. Jeżeli na prostej zaznaczymy dwa punkty, to będzie to odcinek. Z mojej mapy wiem, że idąc z punktu A do punktu B, dojdę do ukrytego skarbu. Znaleziony skarb należy wykopać. Warto mieć też pomocnika, który nie będzie chciał ukraść skarbu. Z tym filmem geometria będzie dla Was o wiele łatwiejsza. Trzymajcie się, kamraci!